W ostatniej większej aktualizacji w tym sezonie, czyli aktualizacji 10.40, pojawiło się parę nowości, które przydałoby się omówić. Nie jest ich w sumie tak, że tak powiem, zbyt wiele, ale też nie jest ich zbyt mało. Będzie tutaj na pewno parę ciekawych nowości, a też parę niestety rozczarowań dotyczących pewnych przedmiotów super nowych, więc ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. No to zacznijmy sobie od tego tygodniowej nowości, tego tygodniowego nowego super przedmiotu, który zmienia wszystko w tej grze normalnie. Przy tym czymś wszystkie inne bronie padają, ponieważ to coś... Po co ja się wysilam? Znów, Epic Games w tym sezonie chyba ma lekkiego lenia co do ogólnych nowości, bo owszem dodają wiele nowych mechanik, na przykład do tych swoich nowych miejscówek, jak ten super wkurzający takotaniec w Lepkim Lasku, czy niemożliwość budowania w wykrzywionym miasteczku, co na szczęście wraz z aktualizacją go tam usunęli. I no okej, spoko, fajne są takie nowości dodatkowe, działające tylko w takich miejscach, ale trochę to jednak szkodzi tym nowym broniom, tym nowym przedmiotom, które powinny być też dodawane, a jakoś no z tego co wiem, to z tego co pamiętam, to od ostatnich, nie wiem, 3 tygodni, 4, może przez połowę tego sezonu do tej pory nie dostaliśmy żadnego nowego przedmiotu. W ostatniej większej aktualizacji zostało dodane głosowanie i w sumie, znaczy głosowanie nie jest przedmiotem, to jest bardziej mechanika, więc to jeszcze można było wybaczyć, ale z tego co pamiętam wcześniej też nic nie było i jak teraz sięgam pamięcią, to ostatnią nową bronią chyba był ta taka rzucana pułapka elektryczna, która została dodana jeszcze chyba na początku tego sezonu i w sumie tyle. Więc to wygląda bardzo słabo, jeżeli chodzi o te nowe bronie i mam nadzieję, że Epic Games weźmie się trochę za siebie i w tym sezonie 11 pewnie już nie będziemy mieli, pewnie kiedy już nie będziemy mieli tych wszystkich nowych stref szczelin czy czegoś tego typu, dostaniemy już jakieś nowe bronie ciekawe, bo głównie ten sezon też słynął z usuwania broni, między innymi no, Tommy Gun został usunięty, który według mnie został tylko dodany, żeby tą metę letnią, żeby balans broni na lato, bo była taka teoria, że bronie muszą pojawiać się trochę bardziej mocne bronie na lato, żeby wiecie, więcej osób przychodziło do tej gry, żeby było więcej osób i tak dalej, dlatego między innymi był Tommy Gun, dlatego były te wszystkie, nie wiem, rifty zrzucające rzeczy z nieba, te wszystkie rzeczy tego typu. Chociaż nie, chyba jeszcze właśnie ten zrzucający rzeczy rift był jeszcze w tym sezonie, jeżeli z tego co pamiętam, to była taka ostatnia rzecz, no ale były te wszystkie tego typu rzeczy na wakacje i teraz to powoli usuwają, żeby, no bo oczywiście lato się skończyło, trzeba już tą metę, ten balans broni uspokoić, żeby były te już słabsze bronie, no żeby po prostu wrócić na porządek dzienny i No, według mnie jakby rozumiem, o co tutaj chodzi, ale też taki nagle zmiana balansu broni też nie jest niczym dobrym, bo nagle możemy wejść do gry i zostać zabici po chwili, bo ktoś użył supermocnego przedmiotu, albo my zabijemy kogoś po chwili, bo my użyjemy supermocnego przedmiotu, a chwilę później te wszystkie supermocne przedmioty znikają i w sumie gra się robi trochę, no że tak powiem, nudniejsza, ale no rozumiem, czym jest to spowodowane, jednak nie jestem tego fanem. No, więc tyle, jeżeli chodzi o nową broń. Chyba to będzie najdłuższy segment w tym odcinku, ale no, nie wiedziałem, że uda mi się nagrać 3 minuty gadania o niczym. Wow. RexTex World. Ustanawiam nowe rekordy gadania o rzeczach. Zmiany na mapie. Tutaj też w sumie nie za wiele mamy rzeczy, ponieważ pojawił się ten wyciek pierwszy przed aktualizacją, kiedy to chyba w weekend pod koniec, kiedy to przez przypadek została kiedy to przez przypadek jakaś część aktualizacji została, że tak powiem, włączona. No, część tego, co się miało pojawić w tej aktualizacji, pojawiło się w grze szybciej. Między innymi tam były te ekrany ładowania z trybem The Combine i myślałem, że to będzie ta nowa miejscówka, która miałaby się pojawić koło pomiędzy rozdrożami Rupieci a Podium i to by było naprawdę fajne, takie ala nie Mad Maxowe, czy, bo w sumie no takie brudna miejscówka, na przykład jakaś arena złożona ze śmieci, właśnie jak te skiny, które były na tym też ekranie ładowania. No ja byłem fanem tego pomysłu, a dostaliśmy kolejne miasteczko typu Słone Strzechy czy Lepki Lasek, tylko dużo mniejsze, które mogłoby być jedną z tych miejscówek gdzieś tam na boku, dosłownie jakby. Jedyna tam ciekawa mechanika to jest te spadające gwiazdki z nieba. I w sumie tyle jakby. Widać, że Epic Games tutaj już nie miał pomysłu na miejscówkę, ponieważ no serio, mieli taki fajny pomysł, zrobić tą taką, nie wiem, może a la arenę, gdzie też mogłyby, nie wiem, taka super mroczna miejscówka i nagle nam gwiazdki spadają z nieba. To <laughs> mogłoby być naprawdę ciekawe. A tak to dostaliśmy taką zwykłą, malutką miejscówkę, 4 domy, z też niewielkim lutem i tyle. I te gwiazdki z nieba, więc no super nowość, tak. Ale jeżeli chodzi o dodatkowe zmiany, to między innymi przybysza rakieta została już złożona do końca, więc najpewniej w najbliższym czasie, o tym sobie też pogadamy zaraz, jego event, pojawi się rozpocznie się ten event The End, podczas to którego pożegnamy się może z obecną mapą, może tylko z przybyszem i nowa mapa pojawi się na nowy sezon, no tego typu sprawy, o tym sobie pogadamy zaraz, więc no, zmiany na mapie też jednak są tutaj na minus, ponieważ no spodziewałem się czegoś więcej niż jeden tryb, w którym chyba w końcu nie zagrałem nawet jednej gry, więc no, słabo, słabo.
Dalej w końcu coś pozytywnego, czyli nowy tryb Zone Wars wraz z nowymi wyzwaniami, podczas których możemy zdobyć trochę PD, możemy zdobyć parę nowych przedmiotów, jak na przykład nowe plecaczki, czy rzeczy tego typu. Sam tryb działa na tej zasadzie, że jest tutaj symulowana ostatnia strefa burzy oczywiście z gry. Mamy 4 lokacje, czyli spływ nad rzeką, pustynię, Koloseum i coś jeszcze. W tym momencie nie jestem w stanie tego powiedzieć. Będziecie mieli napis tutaj na ekranie. Jeżeli to oczywiście wszystko, to <laughs> pięknie zapamiętałem, a jeżeli nie, to znając życie nie, ale mam nadzieję, że zapamiętałem tutaj wszystko. Sama gra oczywiście działa tak, że mamy tutaj symulację ostatniej strefy i mamy 16 graczy, w czym na początek mamy jedną broń, jeden karabin szturmowy, jedną strzelbę oraz jeden karabin maszynowy i do tego rzeczy do leczenia, macy i no bijemy się. Jest z tego, co tutaj wiem, bo nie grałem do końca, grałem dwie rundy, w czym na początku zniknąłem i nie chciałem się potem <laughs> grać, więc mamy tutaj 5 rund i ten, kto wygra rundę, w sumie nie wiem, co się dzieje, ale no wygrywa rundę. Nie sądzę, by, nie wiem, dostawał po tym parasolkę czy coś tego typu, ale no na pewno jest jakaś satysfakcja, że no wygrał. Co do samych wyzwań, nie są one jakieś trudne, tam trzeba zadawać obrażenia z broni, trzeba oczywiście rozegrać gry oraz trzeba zabić graczy, zabić odpowiednią ilość graczy, więc jeżeli ktoś chce się podszkolić lub bardzo mu się podobają nagrody, to droga wolna, ale jeżeli kogoś to nie interesuje, to no nie musi grać, nie jest to, nawet nagrody nie są w sumie tak fajne, żeby potem, żeby w to grać, bo nawet ten drugi plecak, bo z tego co wiem, jeszcze jest ten plecak dyskorolka, jest nawet spoko, ale ten drugi plecak już jest dużo słabszy, no przynajmniej u mnie nie pasuje do żadnego skina, mało skinów no nie mam, więc jeżeli chcecie zagrać, proszę, jeżeli nie, nie trzeba, nie musicie, więc to jest póki co taka pozytywna, jedyna zmiana, chociaż też w sumie nie taka mega pozytywna, więc no, to jest trzeci punkt omawiania, w sumie nie mamy póki co nic mega pozytywnego, więc to już nam mówi, jaki jest poziom tej aktualizacji. Skiny i ekrany ładowania. Tutaj, jeżeli chodzi o ciekawe skiny, to w sumie nie ma tutaj nic takiego mega ciekawego. Jeżeli na nie wszystkie spojrzę, no są te skiny z Zone Wars, są ten jakiś taki pakiet 4 skinów, nie wiem z jakiej okazji, no wyglądają jak, nie wiem, wyglądają dosłownie jakby, nie wiem, miał być z nimi jakiś dodatkowy tryb, nie wiem, jakieś walki, wyglądają jak tacy, nie wiem, żołnierze, może, znaczy nie żołnierze, tylko mogliby działać jako żołnierze czy ktoś tego typu, chociaż równie dobrze, nie wiem, mogą być grupą taksówkarzy czy czymś tego typu, nie wiem, mi po prostu się z czymś takim kojarzą, ale czym dokładnie są, nie mogę powiedzieć.
Jedyną taką ciekawą rzeczą związaną ze skinami nawet nie jest tutaj żaden dodany skin, ale to, że wczoraj został udostępniony na całym świecie do odebrania skin Glow, czyli nowy skin dostępny na telefonach Samsunga. Nie ma tylko jednego telefonu, na którym będzie dostępna jest cała lista telefonów, będziecie mieli ją w opisie, między innymi jest tam telefony Samsung A70, 80, A80, A70, S9, A9, ten nowy Note 10 Plus, Note 10, S10, S10 Plus, no jest tego cała masa, więc jeżeli macie jakikolwiek z tych telefonów, to po prostu pobieracie Fortnite, wchodzicie w sklep, musicie mieć podłączoną kartę kredytową, jeżeli macie już podłączoną, to albo podarujecie ten skin komuś, nie wiem, bliskiemu, <laughs> jakiemuś znajomemu, albo sobie go sami kupujecie, więc zero tutaj jest filozofii. Jeżeli chodzi o ekran ładowania, to dostaliśmy m.in. ekrany za ten tydzień z trybem The Combine i na przyszły tydzień chyba jeszcze w przyszłym tygodniu też będą wyzwania, chociaż no trochę na to nie wygląda, ale też będą i jest to taki piękny ekran ładowania, na którym wszystkie nasze postacie żegnają się z busem bojowym, który odlatuje w siną dal, najpewniej na nową mapę. Miejmy nadzieję, że na nową mapę. Więc jak widzicie, tutaj jest parę ciekawych rzeczy, między innymi te ekran ładowania. Na pewno będzie fajnie mieć sobie taki fajny ekranik ładowania żegnający nas z sezonem 10, a może też i wieloma rzeczami związanych z dotychczasową historią Fortnite, między innymi tą obecną mapą. Więc póki co tutaj jest już trochę pozytywnych rzeczy. Więc jak widzicie, <laughs> jeżeli najpozytywniejszą rzeczą w tej aktualizacji są skiny i ekrany ładowania, to jak już wspomniałem wcześniej, już to coś świadczy o poziomie tej aktualizacji. No i dalej omówienie rzeczy nadchodzących, czyli tutaj główny gwóźdź programu, event kończący ten sezon, event The End, podczas to którego będą się działy nawet nie mam pojęcia jakie rzeczy. I ja się już tutaj trochę pogubiłem, bo będzie to event, w którym wszystko co wiemy o evencie. Między innymi wiemy, że przeniesiemy się znów do punktu zerowego, ponieważ jak podają wstępne informacje, punkt zerowy ma zostać znów wybuchnięty, ma znów wybuchnąć, co jest nie wiem czym spowodowane. Znaczy mam swoją małą teorię, ale nią się zaraz z wami podzielę. Mamy między innymi odsłuchać kilka kaset Przybysza, kilka nagrań z kaset Przybysza znalezionych do tej pory w plikach gry. Będzie to mniej więcej trwać 77 sekund. Te kasety swoją drogą będziemy też zbierać w wyzwaniach poza czasem, które nie mam pojęcia kiedy się pojawią, bo jakby już chyba limit wyzwań został osiągnięty, więc no kiedyś na pewno się pojawią. Między innymi wiemy, że najpewniej pojawi się wylot, rakieta wyleci przez którąś z wyrw albo powstanie zupełnie nowa wyrwa. Wygląda na to, że też możliwe, że powstanie że powstanie zupełnie nowa wyrwa, ponieważ mamy ten nadajnik szczelin.
ten no, nadajnik szczelin ustawiony w stęchłym składzie, więc pewnie powstanie jeszcze jedna dodatkowa, największa wyrwa, która połączy je wszystkie. I jeszcze coś chyba było, no najpewniej pojawi się coś z tymi 7 naukowcami, bo teraz się okazało, że przybyszów jest normalnie 7. Normalnie jak 3 jokerów w DC. <laughs> Więc no tutaj miałem taką dziwną teorię, szaloną, że sam event będzie wyglądać tak, że pojawiły się w plikach gry między innymi wzmianka o, nie wiem, takim o budowlach z zniszczonego miasta. Nie wiem póki co, jaka to będzie miejscówka, czy to będzie miejscówka na nowej mapie, czy to jeszcze jakaś miejscówka ze stref szczeliny, no zobaczymy, tutaj mam swoje parę teorii, ale tak na chwilę obecną moja największa teoria jest taka, że Przybysz stworzy jeszcze jedną wyrwę, przez ten obecny naukowiec, nie Przybysz, przez którą wyleci tą swoją rakietą, odczekamy tam sobie chwilę, myślimy, że wszystko koniec, a tu nagle z każdej z tych wyrw wyjdzie jeden z 7 przybyszów. Bo zobaczcie, gdy powstanie wyrwa nad stęchłym składem, będzie równo 7 wyrw nad każdą z miejscówek, 7 stałych wyrw rozwijających się, bo ta mini wyrwa nad latającą wyspą się nie liczy i przez każdą z tych wyrw wyleci jeden przybysz, jeden z siódemki i każdy z tej siódemki zniszczy jakąś miejscówkę na mapie i między innymi pojawi się zniszczony jego tam city, bo oczywiście będzie to jedno z tych zniszczonych miast. Więc super teoria. Nie no dobra, <laughs> koniec żartów. Wiem, że coś takiego się nie stanie, bo ten event najpewniej będzie już zakończeniem tego sezonu, ponieważ warto zaznaczyć, że sezon się kończy za 7 dni w sobotę, czyli to będzie po raz pierwszy, kiedy się sezon skończy w weekend, a nie w tygodniu, więc sądzę, że tak jak zawsze to ja spekulowałem, ostatnie godziny sezonu to będzie event i wtedy będzie mógł sobie punkt zerowy wybuchnąć i będziemy mieli sobie zakończenie sezonu, więc najpewniej to tak będzie wyglądać. Znaczy, fajnie by było dostać zniszczone parę z takich zniszczonych miejscówek, bo nie sądzę, by na nowej mapie chcieli się tam bawić w jakieś zniszczone miejscówki czy coś. Nie, tam pewnie wszystko będzie nowe, czy czegoś tego typu. Może będzie jedno zniszczone miasto. Już przechodząc do tych dodatkowych jakby informacji, bo z eventu to wszystko, co wiemy, że będzie on dziać się najpewniej pod koniec sezonu, w ostatnich godzinach, w sobotę i będą tutaj się działy najdziwniejsze różne rzeczy. Nie wiem, może jeszcze Kevin wybuchnie, czy coś tego typu, rakieta wystartuje, może serio te <laughs> kilka rakiet z wyrw wypadnie, zniszczy parę miejscówek, będziemy mieli je na chwilkę, ale będą, a potem jeszcze wybuchnie kulka i <laughs> będzie takie totalne zniszczenie. No kto wie. Ale tak, przechodząc do innych newsów, co do tego zniszczonego miasteczka, Nie zniszczonego miasta, to sądzę, że tutaj mam dwie teorie. Pierwsza, że będzie, że bo zaraz się kończy ta współpraca Batman i zaraz się kończy współpraca DC i Fortnite z okazji no, pojawienia się w grze Batmana, więc zakładam, że w momencie, kiedy zniknąłby Batman, mogłaby tutaj znów wejść kolejna miejscówka na tą chwilę, czyli nie wiem, zniszczone jakieś wykrzywione wieże, czy coś tego typu, albo nawet jeżeli załóżmy, że w tym momencie po zniknięciu Gotham City i miasteczka i że po zniknięciu Gotham City powróci tam wykrzywione miasteczko, to nie wiem, może to będzie jakaś nowa miejscówka, zniszczone miasto na tej nowej mapie, może jako takie wspomnienie, może te w ogóle nowe miejscówki to będą jakieś takie też remiksy starych, na przykład będziemy mieli wykrzywione wieże tylko zniszczone, czy coś tego typu. No, na pewno byłoby ciekawie, więc no, ja czekam. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, że pojawiły się informacje o nowym pakiecie halloweenowym Minty, czyli miętowy. I sam pakiet, w sumie nie wiem, co będzie w sumie nie wiemy, co wejdzie w jego, co będzie w jego, w sumie nie wiemy, w sumie nie wiemy, co w tym pakiecie się znajdzie. Super trudne słowo, tak. Więc tutaj już mam taką swoją teorię, że może być to coś związanego z Ghoul Trooperem, bo wiecie, Minty, miętowy, sprawy, Ghoul Trooper miał taki kolor, więc może to będzie jakiś wielki powrót Ghoul Troopera, albo będzie to na przykład coś na zasadzie, wiecie, powrót Ghoul Troopera w postaci sklepu, w postaci pakietu do sklepu, ale sam w sobie skin, ale na przykład, nie wiem, wszystko, co się pojawi w tym pakiecie, będzie potem jeszcze dla osób, które kiedyś kupi tego skina, czyli na przykład będzie Ghoul Trooper w pakiecie, nie wiem, z 7 stylami, nie wiem, 2 kilofami i 5 plecakami. To jest tylko moja propozycja i to wszystko potem dostaną ci gracze, którzy to kiedyś mieli. No, myślę, że Epic Games byłoby do czegoś takiego zdolne. No więc to są wszystkie rzeczy, które nadchodzą i jak widzicie, jest tutaj parę rzeczy, nie ma tutaj jakichś, nie wiem, wielkich rewelacji, no może oprócz tego eventu, który się zapowiada naprawdę fajnie i oprócz tych niektórych skinów, które też są ciekawe, czy ekranów ładowania, ale wiecie, zmiany na mapie, czy super nowa tego tygodniowa nowość, super nowa tego tygodniowa nowość, co? <laughs> Super nowa nowość, super nowy przedmiot to no nie są jakieś mega ciekawe rzeczy tutaj, więc przynajmniej fajnie, że było i tak coś pozytywnego. No więc ja już się z wami żegnam. Tak na koniec powiem wam taką ciekawostkę, że miałem się zabierać do nagrywania mojego odcinka z tym Co będzie teraz ze Spider-Manem, jak będzie teraz z tym uniwersum Sony. I wyszła informacja, że Spider-Man zostaje w MCU, więc <laughs> pojawi się oczywiście materiał o tym, co teraz ze Spider-Manem, co teraz z tym dealem, jak w ogóle powrócił i postaram się tam grać jeszcze w ten weekend, ale jak widzicie, szybko się świat zmienia, bardzo szybko, że nawet nie nadążamy za zmieniającym się światem, o tak powiem. No więc następnym razem postaram się być szybszy. Ale teraz już kończę. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi nadchodzącymi materiałami oraz udostępnijcie ten film, żeby jak największa liczba osób mogła go obejrzeć. Pa, pa!